Szanowni Państwo, drodzy pacjenci i przyjaciele Ekstedentu, spotykamy się w tym niezwykłym, oryginalnym miejscu i kontynuujemy wątek znieczuleń w stomatologii. Ostatnio mówiliśmy o znieczuleniu nasiękowym, a dzisiaj będę mówił o znieczuleniu przewodowym.
Panie doktorze, czym charakteryzuje się znieczulenie przewodowe?
Jak każde znieczulenie, znieczulenie przewodowe charakteryzuje się tym, że w specjalnym podajniku, czyli będzie to strzykawka lub karpula lub inne urządzenie podające znieczulenie, podajemy płyn znieczulający w okolice nerwu. Tak było w samym znieczuleniu nasiękowym, a w znieczuleniu przewodowym podajemy w okolice, anatomiczne miejsce, gdzie płyn będzie mógł spłynąć, będzie mógł się dostać do kanału kostnego, w którym przebiega nerw. Najczęściej tu w stomatologii mówimy o nerwie zębodołowym dolnym, czyli tym nerwie, który unerwia żuchwę z prawej lub z lewej strony. Lub też, dodam, rzadko stosowane znieczulenie przewodowe do otworu podniebiennego i wówczas znieczulamy zęby trzonowe i okolice podniebienia.
Mhm. No właśnie, chciałam zapytać, w jakich wypadkach stosuje się ten rodzaj znieczulenia? Do leczenia jakich zębów?
No, głównym celem jest znieczulenie zębów trzonowych żuchwy, czyli zęba mądrości, czyli ósemki, siódemki i szóstki.
Mhm. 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 Mhm.
Pozostałe zęby, pozostałe grupy zębów znieczulają się doskonale nasiękowo, więc nie ma takiej potrzeby.
Mhm.
Niemniej to znieczulenie skutecznie, dobrze je podając, no, znieczuli całkowicie czuciowo żuchwę prawej lub lewej strony.
Mhm. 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 A proszę powiedzieć, czy to jest całkowicie bezpieczne znieczulenie?
No, jak każde znieczulenie, no, niesie ze sobą pewne ryzyko. Pierwszym będzie uczulenie na środek znieczulający.
Mhm.
No, w większości przypadków wiemy o tym, z wywiadu to wynika lub z jakichś doświadczeń wczesnych pacjenta, natomiast no, zawsze jest ten pierwszy raz, jak to się mówi. W związku z tym no, należy zachować pewną daleko idącą ostrożność i w przypadkach, przy jakichś podejrzeniach, przy jakichś niepewnościach co do tej sytuacji uczuleniowej należy wykonać próby uczuleniowe. No, druga sprawa to oczywiście pewna specyfika podawania znieczulenia. No, mamy do czynienia z igłą, bardzo cienką igłą, ale jednak jak wygrana w totolotka prawie, że można trafić dokładnie w osłonkę mielinową nerwu lub po prostu nakłuć cały nerw. Wówczas, jak się Państwo domyślacie, te efekty uboczne będą,
No nie będzie to wygrana raczej.
no nie będzie to wygrana.
Raczej troszeczkę tak.
Niemniej pocieszam, w takiej sytuacji no jest to odwracalne powikłanie znieczulenia.
Mhm, mhm, mhm. Mhm.
Cóż jeszcze?
Jak długo utrzymują się efekty znieczulenia tego typu?
No to jest bardzo indywidualna kwestia, natomiast możemy przyjąć, że tak w przypadku każdego znieczulenia będzie trwało ono od godziny aż do 8 godzin.
Mhm, mhm.
Tu mówię z własnego doświadczenia, no to zależy od rodzaju znieczulenia, od Od substancji podawanej, od narzędzia, którym się podaje to znieczulenie, bo są różne systemy do podawania znieczuleń, oraz od no, samej techniki podawania i jakości podania tego znieczulenia.
Mhm, mhm. Tak, tak.
Możemy podać je bardziej skutecznie lub mniej, możemy być bliżej kanału na przykład żuchwy i będzie ten efekt silniejszy i możemy być troszeczkę dalej od tego miejsca, gdzie ten płyn będzie mógł spływać. Są też to cechy indywidualne, osobniczo zmienne, na to nie mamy wpływu, ale znając już swoich pacjentów, można powiedzieć, że dla danego pacjenta wystarcza w zupełności jedna ampułka 2 ml, czyli 1,8 ml, przepraszam, bądź też pół ampułki lub też więcej.
Mhm, mhm. Tak.
W zależności od zabiegów. No, zabiegi chirurgiczne, gdzie mamy do czynienia, gdzie dłutujemy, gdzie wycinamy fragmenty kości, gdzie separujemy korzenie, gdzie odwarstwiamy płaty, czy wkręcamy na przykład wykonujemy łoża kostne do przeszczepów kostnych, do przeszczepów tytanowych, wszczepów tytanowych, czyli implantów, no wówczas to znieczulenie musi być troszeczkę jego więcej i musi skuteczniej działać, no, a do plombowania, tak zwanego wypełnienia zębów, ubytków zębowych, to znieczulenie jak najbardziej musi być skuteczne, ale nie musi być aż tak silne.
Mhm, mhm. Mhm, mhm. Bardzo dziękuję za te informacje i zapraszamy Państwa na następny odcinek
Bardzo dziękuję również i serdecznie Państwa zapraszam do subskrybowania, lajkowania, włączenia dzwoneczków powiadomień dotyczących kanału Dr Bart Official, bo jak się Państwo domyślacie, jest to dosyć ważne dla rozwoju tego kanału. Chcę także zaznaczyć, że z pewnością YouTube, a jestem partnerem tworzącym treści cyfrowe dla YouTube'a, tak się nazywa to, kiedy podpisuje się umowę z YouTube'em i kiedy taką możliwość się w ogóle ma, będzie zamieszczał reklamy podczas filmu, po filmie czy przed filmem, na to nie mam żadnego wpływu. Niemniej chcę zaznaczyć, że to też jest istotne, ponieważ to pozwala jak najbardziej rozwijać nasz kanał, no i tworzyć treści coraz lepsze, mam nadzieję. Każda sugestia, każdy komentarz ze strony Państwa jest dla mnie bardzo ważny, bo to sprawia, że ja mam pewien feedback i wiem, czy ten kierunek, który obrałem, czyli pewnej edukacji
stomatologiczny.
stomatologicznej, być może troszkę inny sposób niż Państwo jesteście do tego przyzwyczajeni, ma sens i przynosi Państwu jakieś korzyści. Na tym mi bardzo zależy oczywiście. Także dziękuję, zapraszam, zachęcam. Do widzenia.